Cześć kochani, jestem Angie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj ponownie jesteśmy w centrum handlowym Manufaktura. Dlaczego ponownie? Dlatego, że ostatni mój odcinek, który tutaj nagrywałyśmy, bardzo Wam się spodobał. Dlatego dzisiaj również będę szperała po sklepach. Postaram się znaleźć jakieś fajne stylizacje walentynkowe, ponieważ walentynki już tuż, tuż i wiem, że my kobiety chcemy wyglądać w tym dniu zjawiskowo, dlatego postaram się znaleźć może jakąś fajną sukienkę na randkę w restauracji bądź jakąś imprezę walentynkową i również coś może bardziej takiego codziennego, ale nadal eleganckiego. Może planujecie jakąś kolację przy świecach z ukochanym w zaciszu domowym, także jakieś może spodnie i fajne, seksowne body, koszule. Zobaczymy, co jest w sklepach. Nie mam zielonego pojęcia co, ponieważ dawno mnie w galerii nie było. W sklepach internetowych trochę szperałam i tam jest naprawdę duży wybór. Sklepy stacjonarne mają trochę bardziej ubogą tą ofertę, ale obiecuję, postaram się coś dla Was znaleźć. Także ja zmierzam w kierunku pierwszego sklepu i co? Zapraszam za mną. Ola, co sądzisz? Myślisz, że mojemu mężowi by się coś takiego na walentynki spodobało? <laughs> Nie, no już tyle lat po ślubie to już kolacja i grzecznie spać. Idziemy dalej. Pierwszy sklep to Mango. Dodatkowo mamy minus 70%. Zobaczymy, bo może jeszcze coś fajnego uda mi się upolować z wyprzedaży. Chociaż nie ukrywam, że ja już będę szperała w nowej kolekcji, więc zobaczmy, czy znajdziemy coś tutaj mega romantycznego. Zapraszam. Dziewczyny, pierwsza propozycja, fajna czerwona koszula w Mango. Troszeczkę wchodzi chyba delikatnie w pomarańcz, ale jest to bardzo taki ładny, świeży kolor. Do tego proponuję, już tutaj obok wisi, czarną, fajną spódniczkę, delikatnie rozkloszowaną. Może przymierzę w przymierzalni, nie mam czarnych rajstop krytych, bo tutaj idealnie by się sprawdziły czarne, kryte rajstopy, ta spódniczka, fajna koszula, którą można wkasać w środek. I zobaczcie, tutaj mamy już szpileczki. Fajne, satynowe, idealnie będą do tego zestawu pasować. To może te spodnie, bo są obcisłe, ładnie będzie wyglądała pupa, seksownie. I do tego ten top satynowy z koronką na ramionczka, też będzie fajnie odkrywały ramiona, będzie to seksownie wyglądało. Także może wezmę to do przymierzalni. I co jeszcze?
Muszę się rozejrzeć najpierw. Tutaj mamy fajną czarną sukienkę, też ją wezmę do przymierzalni, taką kopertową. Lubię takie sukienki. I tutaj mamy fajne buty, już Wam pokazywałam te buty. Chyba na filmiku z wyprzedażami i nowościami. Fajny element ozdobny przy kostce. Myślę, że będą fajnie do tej sukienki pasowały. Zobaczcie, co jeszcze tutaj mamy. Fajną koszulę. Bardzo modne są teraz takie zdobienia przy szyi. Tutaj mamy kokardę, modne są również żaboty. Wszystko, co ma element dekoracyjny. Na koszuli jest teraz bardzo modne. Lecimy dalej. To może bym wzięła czarne, obcisłe spodnie ze skóry, szpilki w panterkę i ten top czarny, satynowy z koronką. A ładna torebka na styl Bottegi czy Prady. W sumie dużo projektantów marek premium robi torebki w takim stylu, w takim fasonie. Bardzo fajna. Ok, wszystkie ubrania mam już w przymierzalni. To co, ja wchodzę, przymierzam i za chwilę Wam się zaprezentuję. Myślę, że w naprawdę genialnych, zjawiskowych stylówkach. Ok, pierwsza stylizacja to sukienka. Dekolt mamy kopertowy. Tutaj jest wszyta gumeczka, fajnie nam podkreśla talię. Jest ona bardzo cieniutka, dlatego fajnie było jakąś może marynarkę narzucić. Do tego dobrałam klasyczne czarne szpilki, ale z fajnym elementem ozdobnym. Do końca ta stylizacja mi się jeszcze nie podoba. Dlaczego? Dlatego, że brakuje mi tutaj jeszcze czarnych, krytych rajstop, które by były takim dopełnieniem i stworzyłyby taką całość, która by łączyła nam sukienkę i buty. Wyobraźcie sobie, czarna sukienka, czarne kryte rajstopy i czarne szpilki z tym elementem ozdobnym na kostce. Wtedy byłoby idealnie. Myślę, że stylizacja fajna na kolację walentynkową do restauracji albo po prostu na kolację przy świecach w domu. Myślę, że w taki dzień równie warto tak pięknie wyglądać w zaciszu domowym. To ja lecę dalej się przebierać. Następna stylówka kosior. Tutaj mamy czerwoną koszulę. W kamerze i w tych światłach wygląda trochę na odcień pomarańczu. Niech Was to nie zmyli, to jest koszula w kolorze czerwonym, satynowa, piękna, idealna na walentynki. Do tego dobrałam czarne, klasyczne spodnie skórzane, wąskie i zobaczcie, świetne buty, również satynowe buty, satynowa koszula, fajne połączenie i skórzane spodnie. Bardzo Seksownie wygląda, kiedy mamy buty, gdzie zapięcie mamy oplecione wokół kostki. Wygląda to bardzo seksownie, kiedy mamy tą kostkę wyeksponowaną. Wtedy te spodnie musimy sobie troszeczkę podciągnąć do góry, żeby nam ten element ozdobny było widać. To jest moja propozycja z czarnymi, klasycznymi spodniami skórzanymi. Jeszcze mamy jedną propozycję do tych fajnych spodni, białą koszulę i zamienię te buty czarne satynowe na panterkowe. Kolejna propozycja z tymi spodniami, co były w poprzedniej stylizacji, czyli czarne, skórzane, obcisłe spodnie. Czerwoną koszulę zamieniłam na białą koszulę z takim elementem ozdobnym. I jeżeli facet Wam powie, no przecież to jest tak nudno, bo nie widać dekoltu ani biustu, proszę bardzo. Jednym pociągnięciem odsłaniacie dekolt i szyję. I proszę bardzo, można puścić ten element ozdobny, tą szarfę luźno. Również fajnie to wygląda. Jesteśmy eleganckie, modne, naprawdę genialna stylizacja. I żeby nie było nudno, że czarne, klasyczne szpilki, dobrałam panterkowe. Panterka jest bardzo seksowna, szpilki wyglądają świetnie. Tutaj w szpilkach mamy wycięty wewnętrzny element, więc fajnie, jeszcze fajniej wygląda noga, bardzo seksownie. Jesteśmy bardzo eleganckie. Moje drogie, kolejna stylizacja, teraz może już troszeczkę bardziej domowa, dlatego że mamy bardzo fajne leginsy, dzwony, bardzo obcisłe, aż może troszeczkę za bardzo, chyba lepszy by był jednak rozmiar S, a wzięłam XS-kę. Do tego założyłam szpilki klasyczne, satynowe. Wiadomo, na początku możecie wyjść bardzo eleganckie, a potem je w domu ściągnąć. Do tego mamy satynowy top na ramionczkach, chyba jest troszeczkę za duży, nie było już mniejszego rozmiaru, z fajną wstawką z koronki, bardzo fajnie to seksownie wygląda. Mamy bardzo ładnie odsłonięte ramiona, więc taka propozycja bardziej domowa, przez to, że mamy bardzo wygodne leginsy. Natomiast jeśli chcecie czuć się wygodnie, nawet na kolacji, zarzucacie sobie czarną, klasyczną marynarkę i wychodzicie na miasto. Również stylizacja genialnie sprawdzi się na wyjście. Jesteśmy w H&M-ie, nasz drugi sklep. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy fajnego na walentynki. Może coś seksownego, a może coś bardziej casualowego, ale równie pięknego. Zapraszam.
Zobaczcie, jaki fajny komplecik znalazłam. Krótki, dzianinowy, taki tweedowy top. Do tego w komplecie mamy spódniczkę. Fajnie będziemy mieć odsłonięty biust, brzuch, więc mega seksownie. To krótka spódniczka, znowu pokazujemy nogi, ale żeby było najpierw co odkrywać, żeby później <laughs> pokazać, do tego mamy krótką, czarną, również tweedową marynarkę. Także bardzo fajny komplecik. Dziewczyny, coś bardziej modowego dla młodych dziewczyn, kobiet, które lubią coś modnego, nie zawsze takiego tradycyjnego, czyli czerwona koszula bądź biała i spodnie. Klasyczna, można powiedzieć, mała czarna, znowu taka tweedowa, na długi rękaw. Mamy fajny dekolt, gdzie poniżej biustu mamy taką łezkę, która nam odsłania delikatnie brzuch. Także bardzo fajna, również seksowna propozycja, pięknie będzie nam się prezentował dekolt. Do tego zakładacie czarne kryjące rajstopy, na przykład takie botki na grubej koturnie, na takim grubym słupku. I również wyglądacie fajnie na walentynki. Znalazłam fajny top, tylko nie wiem, co do tego dobrać. Jeszcze nic nie widzę, ale zobaczcie, fajny, krótki top z taką ozdobną falbaną. Biel w połączeniu z czarnym kolorem bardzo elegancko wygląda. Fajnie będzie wyglądał na walentynki, ponieważ będziemy miały pięknie odkryte ramię, co równie wygląda seksownie, tylko muszę poszukać coś do tego, jakiś dół. Zaraz znajdę i Wam pokażę. No, znalazłam sukienkę sztos, zobaczcie. Zwykła, mała czarna na ramionczka, ale te ozdobne kwiaty 3D bardzo przypomina sukienkę takiej topowej projektantki. No to co, chyba ją przymierzę, bo jestem ciekawa, jak wygląda. Słuchajcie, przymierzyłam tą sukienkę, ale jednak ona się nie nadaje. Myślałam, że te kwiaty będą fajnie wyglądać, że one byłyby fajne, tylko one są za wielkie. Zobaczcie, no jak się ubierzecie w taką sukienkę na walentynki, to sądzę, że facet będzie miał z Was niezły ubaw. Chociaż dla pań, które chcą powiększyć sobie biust optycznie, to zobaczcie. Ale no nie, gdyby te elementy ozdobne, te kwiaty były ciut mniejsze, to by to wyglądało ładnie. A tak to nie, sam zamysł jest fajny, ale jednak nie, przebieram się. Dziewczyny, teraz stylizacja zjawiskowa. Dla mnie petarda, szał, w ogóle mistrzostwo świata. Ten top W sumie body jest boskie. Zobaczcie na ten odcień różu, taki mocny amarant satynowy z połyskiem, zapinany przy szyi z takim fajnym elementem ozdobnym. O, i tutaj te kwiaty wyglądają przebosko, ładnie. Nie potrzebujemy biżuterii, bo to zapięcie jest mega ozdobne. I naprawdę tutaj biżuteria już jest zbędna. Do tego dobrałam klasyczne spodnie obcisłe, rozszerzane ku dołowi, takie dzwony i oczywiście czarne, klasyczne szpilki, pewnie każda z nas ma takie w domu. Spodnie oczywiście nie muszą tutaj być dzwony, mogą to być na przykład obcisłe spodnie skórzane, jak w poprzednich stylizacjach w Mango, ale dla mnie najlepszą opcją są dzwony. Czarne oczywiście w połączeniu z różem wygląda to mega elegancko. No, mi się ta stylówka bardzo podoba. Dziewczyny, do tego, jeżeli już mam Wam zaproponować taką całą stylizację, małą czarną torebkę, czarny żakiet, marynarkę na ramiona, jeśli wychodzicie na miasto i włosy, najlepsze będą włosy do tyłu ułożone, takie mega lśniące za ucho, żeby pięknie wyeksponować ramiona. I tyle. I wyglądacie tak, że po prostu facet będzie zbierał szczękę z podłogi, uwierzcie mi. Dziewczyny, kolejna propozycja z H&M-u. Te same spodnie, te same klasyczne czarne szpilki. Zmieniłam tylko górę. To jest taki krótki top na jedno ramię z białą falbaną. Fajnie, tak fantastycznie, odważnie. Myślę, że każda z Was coś dla siebie znajdzie. W Mango było elegancko, klasycznie. H&M jest trochę bardziej odważniejszy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. No dobra, wyszłam z przymierzalni. Myślę, że te stylizacje w H&M to również był sztos, szczególnie ta z amarantowym topem z kwiatem. A i nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i liczę na Wasze komentarze. Ok, wyszłam z H&M-u, idziemy teraz do Zary. Mam nadzieję, że tam znajdę równie piękne stylizacje. W H&M były super stylizacje. Zobaczymy, co ma Zara, równie seksownego, eleganckiego, a może coś mnie tak olśni, że pobije tą stylówkę z amarantowym topem z H&M-u. Zobaczmy, idziemy.
Słuchajcie dziewczyny, Zara przygotowała już Wam całą stylizację. Tutaj mamy mega ołówkową midi sukienkę we wzór panterkowy. Do tego możecie narzucić sobie na wyjście taki czarny, skórzany, długi płaszcz. Zaraz Wam pokażę, jak sukienka wygląda. Sukienka wygląda tak, jest bez ramionczek. Może ją przymierzę, zaraz zobaczymy. Słuchajcie, znalazłam mega seksowny top. Zobaczcie, dużo jest wycięć na rękawach, przy dekolcie, na brzuchu, na ramionach. Może nie jest on tak bardzo elegancki, bo nawet tkanina nie jest elegancka, jest bardziej elastyczna, ale uważam, że jeżeli nie wszystkie oczywiście chcą mieć koszulę, eleganckie spodnie, ale wyglądać modnie, seksownie, to myślę, że taki top fajnie się sprawdzi. Do tego na przykład szerokie, duże spodnie, bojówki bądź dżinsy, seksowne szpilki i też fajna stylizacja, zupełnie inna propozycja na walentynki. Tutaj już bardziej myślę na przykład do jakiegoś klubu na walentynkową imprezę. I obok mamy także fajną sukienkę, też nie elegancką, ale mega seksowną. Zobaczcie, tutaj mamy wycięcie nad biustem, ramiona są również odkryte. Sukienkę mamy mega obcisłą, przylegającą i do tego właśnie proponuję mega takie mocne buty na grubej podeszwie z takim grubym słupkiem i na to, jak wychodzicie, dużą oversize'ową marynarkę, na przykład takiego typu jak ja dzisiaj mam na sobie. Zupełnie inna stylizacja niż te z Mango i H&M, ale równie seksownie i znów propozycja, myślę, do klubu na jakąś imprezę walentynkową, ale wydaje mi się, że na kolację także w zależności, gdzie ta kolacja jest. Dziewczyny, był top czarny, ale znalazłam również czerwony. No to jest po prostu petarda na walentynki w sam raz. Mega, mega, mega seksownie. Do tego na przykład zakładacie czarne, skórzane, obcisłe spodnie i jesteście, dziewczyny, takimi kotami, uwierzcie mi. <laughs> O Boże, zobaczcie, jaki słodki sweterek. Idealny na walentynki, ale sądzę, że jakbyście założyły taki sweter w walentynki, to nie wiem, czy wasz partner, mąż, chłopak <laughs> by się zachwycił, ale jest słodki, prawda? Myślę, że Emily w Paryżu mnie non-stop prześladuje. Ojejku, jaki ładny top. Prześliczny, no tak jest pięknie wykonany. Sweterkowa dzianina ze srebrną nitką. Tutaj jest wyszywany takimi koralikami. Wyglądają trochę jak malutkie perełki, no jest prześliczny. I co jest fajne, To, że mamy odkryty dół pleców, więc panie, które muszą mieć stanik, tak jak ja, spokojnie tutaj jest on zakryty, a pięknie mamy odkryty dół pleców i wiążemy sobie wstążkę na kokardkę. No śliczny top. Co do tego, myślę, że to też taka może być propozycja na walentynki. Przecież nie musi być czerwona koszula, biała i mega seksowna sukienka. Zakładacie taki top, obcisłe czarne spodnie, czy to dżinsy, czy to jakiś inny materiał i tutaj już ten top robi robotę, nic więcej Wam w stylizacji nie potrzeba. Chyba już nic nie ma więcej. No dobra, to co? Biorę coś z tamtych sukienek do przymierzalni. Słuchajcie, Zara, stylizacja petarda, mega seksowna. Wyjazd, nie wiem, do stolicy na randkę. Uważam, że stylizacja idealna na miarę niejednej blogerki modowej. Co tu mamy? Ołówkową midi sukienkę w print panterkowy, do tego klasyczne czarne szpilki i mega oversize'owy, długi, skórzany płaszcz, który sobie zawiązałam w pasie i delikatnie odkryłam ramię. Do tego już dobrałam swoją czarną torebkę. No, uważam, że stylizacja kozak. Dziewczyny, kolejna propozycja z Zary. Nadal obcisła ołówkowa sukienka, ale tym razem skórzana. Do tego dobrałam szpilki, jednak na kaczuszce z fajnym elementem ozdobnym w formie kokardy. Sukienka jest taka mega seksowna, drapieżna, ale przez ten element dekoracyjny na butach, kokardkę, jest troszeczkę tak dziewczęco i bardziej delikatnie. I klasyczna moja czarna torebka. Znowu mamy stylizację bardzo już taką bardzo elegancką, seksowną, kobiecą, na wyjście do mega eleganckiej restauracji, bądź również na jakąś imprezę walentynkową, ale już bardzo w takim prestiżowym, eleganckim klubie. Dziewczyny, to już wszystko. Pokazała Wam parę stylizacji z Mango, H&M-u i Zary. Moim zdaniem są to najciekawsze propozycje z tych sklepów. Było elegancko, klasycznie, odważnie, fantastycznie i w Zarze na koniec mega seksownie i odważnie. Także uważam, że każda z Was może się zainspirować, coś w tych sklepach dla siebie znajdzie.
To tyle. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, a także obserwujcie mój profil na Instagramie Angie in Life i podzielcie się ze mną w komentarzach, co Wy zakładacie na ten dzień, co macie zamiar założyć, jakie proponujecie swoje stylizacje. Chętnie poczytam Wasze komentarze, a i nie zapomnijcie o łapce w górze. To tyle. Zapraszam Was do następnego odcinka.